Panie Forgi, słuchaj.
O, dzień dobry, weźcie. O, dzień dobry, dzień dobry.
Wiem, że masz pan małego ptaszka, napisali to w formularzu, ale idziesz pan ze mną.
Weźcie, proszę.
Nauczę pana pewnych zasad, pokażę co i jak.
Sobie za dużo nie pozwala.
Tam mamy śmieci, tam na górze. Budź się gruby, tam tyran.
Mogę zobaczyć? Mogę zobaczyć?
Tak, tylko uważaj na jednego z nich, jest groźny.
Tylko nie odzy... Dobrze. Cisza wszyscy, cisza wszyscy. Nie odzywacie się. Cichutko. Cicho! Cicho! Bo strzelę w pałki, bo pałką przytupię.
Otwieram cele, pilnuj ich, pod ścianę ich.
Oni są... Wszyscy pod ścianę za mną, wszyscy. Bo strzelę. Wszyscy za mną. Raz, nie ma czasu. Wszyscy po schodkach za mną. Raz, raz, raz. Powolutku, truch, truchcikiem. Pod ścianę, tutaj, pod ścianę, tutaj. Tutaj pod ścianę. Tu pod ścianę wszyscy. Popilnuj, bo tam pod ścianę.
Chcesz dostać w pyrę?
Proszę pana, tam jest ryba.
Nowy.
Za panem.
Chcesz dostać w pyrę czy nie?
Wiem, idziecie i tak na dwór, niech tam siedzi.
Nowy, chcesz dostać w pyrę czy nie? Chcesz dostać w pyrę, młody?
Chcesz dostać? Zaraz mogę ja ci... Za, zaraz mogę ci z S M G, jak chcesz.
Nowy, chcesz dostać w pyrę czy nie?
Chcesz z S M G dostać?
Idziecie teraz na dwór.
Pod ścianę. Gdzie jest ryba?
Co to jest?
O tutaj. Dobra.
Ryba, stój.
Nie, wszyscy... Ty, ty, stój. Wszyscy pod ścianę. Dostał. Nie ruszaj się, bo zostaniesz aresztowany.
Ej, ej, Uszatek!
Wszyscy za mną.
Siedź tam.
Uszatek, później jak pójdziemy na stołówkę, dawaj plan omawiamy, jak uciec z tego więzienia.
Stój, znaczy stójcie. Ja gonię go. Stój, nie ruszaj się.
Mam jeden fajny plan, plan, ale ci powiem dopiero później, jak, jak pójdziemy na stołówkę albo na dwór.
Zapraszam. Za mną. Nie odzywajcie się.
Stój, ona tutaj ma czekać, bo to idziemy.
Cisza wszyscy, raz. Cisza.
Ja tu zostaję, mnie to nie obchodzi, ja tu idę,
Na dwór.
Ryba, dobrze,
ja idę do auta.
Na dwór.
dobrze, ja z nią zostanę. A wy to, ja z nią zostanę.
Na dwór.
Dobrze, ja z nią pójdę.
Na dwór.
Wy, nie. Słuchaj, ryba, ryba. Ej, słuchaj, tutaj. Mogę ci pomóc uciec i swoim kolegom.
Proszę pana, bo, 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 bo mnie boli tak, że jeszcze raz dostanę i zginę, proszę pana, tak mnie boli.
Pomogę, pomogę ci uciec. Nie dostaniesz.
Dobra.
Tak mnie boli.
Cicho, pomogę ci. Ej.
Ja też od ciebie dostał.
Teraz...
Leży na Oriomie, nieprzytomny.
Ej, ryba, ryba. Ej, ty, Midas, Midas. Ja z nimi pójdę.
Stój, stój, stój.
Ja z nim posiedzę, wróć się.
Uszatek, chodź, Uszatek, chodź, udamy, że gramy w piłkę, dawaj.
Idź, weź rybę do izolatki. Idź ją. Bierz ją.
Dlaczego
Bierz ją, a
Chodź, dawaj, na, chodź
ona ma izolatki?
ja, ja zostanę z nimi.
na tamtą bramkę.
Idź z
Chodź
Ja muszę
nią. Ona się nie słucha.
tutaj na bramkę.
porozmawiać na, na
Idź.
Nie, ja tobie strzelam, ty broń, ja tobie strzelam.
prywatności z panem. Ja muszę porozmawiać.
No idź, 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 idź.
Ja zastrzelam, ja
Ona, ja ją zabiję.
Dobra, wy, wyłączam radio, wyłączam radio.
strzelam.
Jak coś, to włączę radio. Ej, chłopaki, ej, stop, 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 ej. Chłopaki, tak, chcecie uciec stąd?
Ryba? Co zrobiłeś?
Nie, nie, że, że, nie, nie, my nie chcemy uciec z
Pomogę wam, pomogę wam.
On, ten, ten drugi ochroniarz mnie podrywa.
więzienia, nie chcemy uciec z więzienia. Chcemy uciekać.
Ale drugi
Chcemy uciekać.
Ale wiecie co?
ochroniarz jest dziwny.
Mam was na oku.
Ma
Nie chcemy
Mam
małego ptaczka, więc ci
uciekać, do widzenia, my nie
was na oku.
nic nie grozi, bo nie dosięgnie
Nie, no
chcemy uciekać.
tam, gdzie trzeba.
ale wiem na serio.
Proszę pana, my nie chcemy uciekać. Niech pan pójdzie
Nie
Dobra, pajacyki raz, dwa,
sobie.
wejdzie głębiej niż głęboko.
pajacyki. Pajacyki, albo podskoczcie i kucnijcie. Kucajcie.
A pan mi poprzej może
Przysiady róbcie.
Ryba, on nic nie zrobi, spokojnie.
być?
On tylko tak mówi, on taki jest.
O, tak. Raz, raz, raz. Tutaj na betonowy róbcie.
Nie rozróżnia facetów od kobiet.
Tutaj wszyscy.
A
Raz, raz.
Idź na dół.
możemy po, po, za chwilę zagrać
Przede mną.
Ja idę na stołówkę.
piłkę?
Ale czekaj z żarciem.
A macie piłkę?
No mamy piłkę.
Idź żarcie szykuj.
Skaczcie.
Ale nie bij!
I, i sto tak, sto razy.
Pa, panie, jak panu strzelę zaraz. Bum.
I,
Bo zgłoszę cię do pana szefa.
Myślałem, że ktoś kogoś zabił.
coś jeszcze powiedziałem? Coś chciałeś?
Przepraszam.
Ty do izolatki idziemy.
Panie Forgi, ryba powiedziała, że pan ją podrywał i dotykał w miejscach intymnych.
Przeszukam cię. Nie podrywałem.
<laughs>
Oj, co ty się śmiejesz?
Ej, proszę panowie, a mogę, a, a mogę wam pokazać fajny trik?
Przeszukać cię?
No.
Dobrze, no.
Patrzcie, patrzcie, stanę tutaj.
No.
I jestem zbyt gruby. I to panowie, pochodźcie za mną, jednak gdzie indziej pokażę wam.
Co ty chcesz zrobić?
Pokażę wam taki fajny trik.
O, ty, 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 stój, Midas. Panie Midasie, proszę za, za mną.
Tylko trudno, jak coś to wyląduje pod panem Dentem na ojomie.
Idzie pan za mną, prosto. Pan prosto idzie. Idź prosto. Idź prosto.
Patrzcie panowie, proszę pana, panowie, mogę pokazywać już trik, czy nie?
Prosto, powolutku za mną, za mną. Szybko.
No.
Mogę już trik pokazywać?
Chodź za mną, szybko. Idziemy, chodź.
Oj, o jest, coś mi nie, nie wyszło.
Ale zarąbisty.
Idziemy.
Bum! Patrzcie, widzieliście to?
Za to wygrałeś sprzątanie dzisiaj więzienia o dwudziestej drugiej.
Chodź, chodź. Idziemy na stołówkę.
Czemu?
Stołówkę idziecie teraz. Idźcie na stołówkę.
Ktoś musi to sprzątać, ten bajzel.
Idźcie na stołówkę.
Nawet piłkę panowie nie pozwolili
Nie.
Na stołówkę.
prograć. Co to za... Co to za... za... za...
Gdzie jest ryba?
za... za...
Niech idzie dać jedzenie dawać. Niech ryba idzie jedzenie dawać.
Co to za stół?
Bierzcie sobie po jedzeniu. Bierzcie jedzenie i siadajcie.
Ryba dla Gucia podwójna dawka.
Stańcie sobie tutaj przy tym stoliku. Tutaj
Nie, bo jesteś za
Jest!
sobie stańcie.
gruby.
Tego. Dobra.
Stańcie sobie wszyscy tutaj.
Idę
Uszatek, chodź.
Tutaj sobie stańcie.
na jedynkę. Wy tutaj
Dobra, idź, no.
Dobra, jaki plan?
czekać.
No dobra, no. No dobra.
Ja miałem taki plan.
Czekaj, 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 czekaj.
Ej, dobra, mogę wam coś powiedzieć? Pomogę
A niech pan
Czy panu można chwilę
wam uciec w końcu.
wypierdala stąd.
prywatności, czy nie?
Dobrze, ale jak coś to jest, wiecie, jestem na... <clears throat>
Trzeba myśleć plan ucieczki.
Jak coś to jest... Wiecie, jaki mam plan? No proszę pana, niech da po chwilę prywatności, niech pan też pójdzie sobie na jedynkę, spokojnie, gdzie nie uciekniemy.
Dobrze, okej. Dobrze.
Ach. No to Gucia wszczaną podłogę i deskę.
<laughs>
<laughs> No bo słuchajcie, bo oni później widziałem, że, że chyba drzwi są od... od... otwarte.
Tak, to może ja jednak pójdę, wiecie?
Drzwi są chyba otwarte.
Może ja jednak pójdę. Ojej.
Drzwi są otwarte od ich wieży i miałem taki plan, żeby pójść zakraść się do ich wieży i tam, tam, nie wiem, czy ciebie też tam przesłuchiwali do pomieszczenia, gdzie przesłuchują.
Chodź. Stop, stop, stop. Ja wszystko słyszę, chcę wam pomóc i chcę być zły. Ale powiedzcie mi, chcecie uciec?
Ale kurna syf. Brylant!
Przyznaj się.
No, no pożyczyłby pan później klucze?
Tak, pożyczam. Ale musicie za to zrobić mi za dwieście pompek.
Brylant!
dwieście pompek za to zrobiliście.
Brylant!
Dzień dobry.
dwieście pompek,
Co to za syf u ciebie w
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
dwieście pompek.
pokoju?
Nie wiem, dwieście pompek mają zrobić za karę. Niech robią.
Co to za syf?
Ty też, ej, ryba. Ła, uciekł więzień nam.
Ale...
Masz to posprzątać w swoim pokoju, masz czas.
Ty, nie. Chodź tu. Masz iść posprzątać w
Ale
Posprzątajmy od razu.
pokoju Brylanta.
bekło mi się po jedzeniu, ale bekło mi się po jedzeniu.
Stop, stop. Ty, ryba.
Czemu po jedzeniu sport uprawia?
Dobra, idź. I ej, pójdź na, ej, pójdź, ej, idź na, idź do, zobacz do zbrojowni, bo chyba widziałem, że ktoś tam siedział. I zobacz. Tak mi się wydaje, ale nie wiem.
Jeśli to nie jest prawda, urwę ci jaja.
Ale przecież to ja nic nie zrobiłem. Dobra, dobra, stop.
No, no później weźmiesz mnie na przesłuchiwanie, nie, posłuchaj.
Uciekamy, chodźcie. Chcecie uciec? No mów.
Nie, zaczekaj. Później weźmiesz mnie na przesłuchiwania i tam dasz mi klucze na przesłuchiwaniach.
Na przykład. No. Mhm. Dobra.
Dasz mi klucze.
Albo pójdziemy na... Albo razem pójdziemy, że ja cię prowadzę do sprzątania wieży.
No tak, i tam dasz mi klucze.
No. To ci. No. I będzie...
Tam dasz mi klucze.
I ja potem zamknę klucze i ja otworzę ci i potem zamknę.
Posłuchaj, ale ja, ale posłuchaj, bo klucze wszystko nie dadzą nam.
Idzie, idzie, idzie. Ci, ci, ci.
Bo tam jest...
Dobra, idę to na przesłanie.
Bo ty, posłuchaj, bo ty, z, proszę pana strażniku, mogę jeszcze na chwilę pana?
Proszę pana, bo ten pan Gucia chce
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Tego pana nowego zastępcę?
uratować.
Panie komendancie, e, mogę, mogę przesłuchać, e, mogę wziąć, e, wziąć za pana tutaj Brylanta.
Ale proszę pana, jeszcze nie, proszę pana na chwilę jeszcze proszę do tyłu, bo chciałbym z panem
Dobra, okej, to po, poczekaj chwilę.
Co?
porozmawiać na temat jednej rzeczy. Bo co?
Ten pan chce go...
Bo, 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 bo to, bo to, bo, bo, nie wiem, bo ty jako zastępca jesteś tylko klucze do zbrojowni takich różnych, a do, głów, do głównych drzwi nie dostałeś do, y, kluczy.
Co? Ten pan chce Gucia zgwałcić. A.
Mam.
Tylko i tak twoje klucze trochę nam dadzą, jakieś broni te różne, ale coś nam dadzą.
To poproszę być. Halo, proszę, ej, słuchaj, słuchaj, potrzebuję od, dobra, od, potrzebuję od ciebie pytania.
O, dzień dobry.
Panie Niebieski. Musimy porozmawiać jeden na jednego, wszyscy do celi. Raz, raz, czasu nie ma. Idziecie do celi, ja muszę
Ryba sprząta.
Ale muszę iść do celi, ja nie mogę
porozmawiać z strażnikiem.
Ryba zostaje.
posprzątać.
Dobra, ryba nie sprząta, wyjdziecie do celi. Co on robi? Dobra, nie. Macie iść wszyscy do celi, raz, raz.
Nie widziałeś maga?
Widziałem. Do celi wszyscy, raz.
Trzeba naprawić prysznicę, bo tam się coś zepsuło. Woda nie leci.
Wiem, straszę ich.
Proszę pana, czemu mam sik, siku na podłodze? Co, ja w nocy lunatykowałem, czy co, proszę pana?
Dobra.
Proszę pana, ja tu zmieniam cele.
Nie wiem, muszę porozmawiać z panem. Ej, słuchaj, słyszę. Dobra, cisza, cisza, ba, cisza.
Fu, ja tu zmieniam cele, proszę pana.
Cisza! Cisza. Dobra, słuchaj, chodź.
To nawet celi nie mają.
Musimy... Mało, dobra, słuchaj, słyszysz? Zamknij celę. Ja teraz ci powiem, słyszysz?
Gucio, czemu zmieniłeś celę, Brylant?
Dobra, niech se siedzi tam.
No miałem całą podłogę obszczaną. Miałem całą podłogę obszczaną.
Dobra, dobra, niech będzie.
Dobra, dobra, słyszysz, chodź.
Było nie szczać.
Muszę... Dobra, mogę ci powiedzieć? Słuchaj, bo jest sprawa. Bo zaraz też pójdziesz do celi. Idź do kuchni, lepiej pracuj.
To dyskryminacja kobiet w sumie, ale pracuj tam.
No do, dobra, idź! Dobra, słuchaj, chodź, musimy iść do zbrojowni.
Sio. Spieprzaj.
Chodź do zbrojowni. Idź mi stąd!
Podnieś to z podłogi.
A, dziękujemy.
Jedźcie z tej podłogi.
Nie mogę. Podnoś. Dobra, chodź do zbrojowni. Chodź ci powiem. Tylko szybko. Weź ją do celi, chodź. I chodź. Tu chodź, pogadamy.
Ona sprząta, niech ona se chodzi.
Ty, co, co tu weszedł? Szukaj szybko. Coś mi się wydawało, że ktoś szedł. Chodź tu do mnie, ej.
No ryba sprząta.
Ale te schody?
To zamknął.
O, celot. To idziemy na prysznicy czy na co?
Bo błąd jest. Dobra, niech ona to sprząta, chodź, daj mi.
Co się stało? Co się stało?
Ryba, za...
O Jezu.
nie masz dostępu, to jest na mój odcisk palca.
Ej, ty, e, brylant do celi.
Proszę pana, proszę pana. Bo ja co, bo ja, bo ja później, tam, tam za godzinkę czy za ileś.
Ja wszystko wiem. Cio, cio. Dobra, ej, mam... Nie, dobra. Nie pan się... Dobra. Nie, dobrze.
Słuchaj, proszę pana, proszę pana, jutro z rana, proszę pana,
Y...
Niech to dokończy.
o Jezu, proszę pana, bo jutro z rana chciałbym
Dobrze, możemy porozmawiać.
Czek.
zaprezentować moje umiejętności, moją magię i mój śpiew. Mógłbym czy nie? Po jutro wiecz- rano.
Jutro.
No dobrze. A ja, a proszę pana, to o dwudziestej, bo, bo zaraz dwudziesta druga, to ja
Zstąpisz tam kurę.
Idziemy do zbrojowni, chodź.
też mam zacząć sprzątać razem z rybą, czy nie? Za dwudziesta druga pan mi
Ej.
Ty z rybą będziecie naprawiać toaletę.
kazał.
Prysznicę.
No. Ej, chodź, idziemy do zbrojowni, muszę coś ci powiedzieć. Chodź.
Tylko ja ją chyba zamknąłem, ale chyba ryba tam grzebała.
Szybko, to bardzo ważne.
Dyskryminacja kobiet.
A brylant to kobieta?
Dobra, cicho bądź. Otworzysz?
No jak
No dobra,
No idę.
każecie mi sprzątać, jeszcze naprawiać coś.
chodź. No.
No z brylantem. To ja też idę. Nie, no nie, dwie osoby.
Ojej.
Aha.
Wszyscy. Już jesteś?
Jeden zostaje, albo ktoś zaraz pójdzie z panem Forgim się pobawić.
Jesteś już? Wiem, e, że ryba. Prawdopodobnie.
Na ciebie leci?
Słyszałem.
Też to zauważyłem.
No nie o to mi chodziło, ale może, nie wiem. Wiesz co, nie zauważyłem. Słuchaj. <laughs> Dobra, słuchaj. Zrobimy, e, wiem, kto e, może planować ucieczkę. Wiesz, kto planuje ucieczkę?
Kto?
F. Rzecz. E, Gucio sobie tak nagrabił, więc żebyś mi dał przed jeży i żebym mógł, e, no takie te główne klucze, żebym mógł pójść i e, wziąć na wieżę, bo no to jest brudna, bo trochę uwaliłem.
Jakie było hasło w Akademii Policyjnej?
To mogę?
I nie tylko.
Ojej, Jezu.
Wykrzycz je.
Trzy!
Nie.
Trzy!
Jakie to było hasło?
Trzy!
Ja!
Nie wiem. Czekaj, nie.
Nie, to było nie lubimy czarnych. Nie lubimy czarnych.
Nie lubimy czarno, dobra, chodź. Nie lubimy!
I dlaczego dostałem pewien cynk, że coś knujesz nowy.
Ej, stop, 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 stop. Ty, tam ryba uciekła. Dobra, słuchaj, to dasz mi...
Oni sprzątają.
Ale nie, żeby Gucio y, y, posprzątał moje, <clears throat> nie będę mówił, y, które mhm, y,
Odchody?
Proszę pana, proszę pana, a, a, a proszę pana, a pani, a pa, proszę pana, panie Frugo, panie Frugo.
w wieży. Mogę... Daj. Cicho! Odsuń się! Nie!
Gucio, czas na test psychiczny. Forgi,
Pójdziesz.
Ale proszę pana, a, bo, bo, bo
bierz go na górę.
Dobra, daj klu- masz klucze?
widzę, że, że nikomu się nie chce. Pro, zamknij się!
Masz.
Proszę pana.
Co? Co powiedziałeś?
Przepraszam.
Kultura w sumie dobra.
E, bo chcę, bo mam dwa pytanka.
Dobra, stop.
Mam dwa pytania.
Pokaż mi, gdzie jest ta wieża.
Najpierw ja mówię!
Pokaż mi, gdzie jest ta wieża.
Mam dwa pytania. Bo znalazłem na ziemi taką, bo znalazłem na ziemi taką rybę, mógłbym ją zjeść, bo jestem głodny.
Cicho!
Ona ma więcej bakterii niż twój fiut.
Tak, zjedz sobie ją.
A drugie?
Gdzie mógłbym od państwa, od, y, od pana i pa,
Dobra. Ej, no ej, co to ona ma broń? Ona ma broń!
Kto?
Aresztować ją!
od pana i od, mógłbym
Kto ma broń?
Stój, nie ruszaj się!
od pana i od...
Ona ma broń, ryba!
Zostaw ją, wiem, że się w niej zakochałeś, ale nie macaj, stój.
Ryba!
Uszatek! Stój w miejscu, bo ci
Chodź.
Ale ona ma broń!
zaraz, bo nie mogę cię wpakować do paki.
Zobacz!
Ona nie ma broni.
Stój w miejscu, się nie ruszaj, bo nie mogę cię do paki, paki wpakować.
Ma broń, zobaczysz, mówię ci!
Stój w miejscu.
Więc tak.
Ona ma broń!
Dobra, rób pan i powstań.
Dobra, dobra, gu- dasz, dałeś mi klucze, Gucio, idziemy. Panie Gućko, czy jak tam pan się nazywa?
Idź z Guciem, idź z brylantem i rybą. Ryba, idź z nimi.
Ja też do celi?
Nie ufam im. Panie Midas, ty też ty idziesz do celi.
Dobra, chodźcie.
Proszę pana, jak z tymi kluczami?
Mamy tu remont, tutaj ścianę nam wyburzyli, ale będzie nowa.
Pana, proszę pana, jak z, jak z tymi kluczami?
Trzeba co tutaj robisz na górę.
No tak, to ci proszę pana, tak? To bo ja się nie mogę doczekać tego momentu.
Co? Dobra.
To jak pan, pan y, y, z tymi kluczami będzie?
Dobra.
Jak z tymi kluczami będzie? Dostajemy czy nie?
Się ogólnie zdobyłem, a, a, a chcecie broń? Może jakąś broń byście chcieli?
A, a można, a niech pan najpierw da klucze, o.
Tylko obieca, obiecajcie, że nie powiecie nikomu, że wam pomagam.
Dobrze.
Bo ja miałem sam rodzinę, która była w więzieniu i nie mogłem powiedzieć.
To można te klucze, czy nie, proszę pana? Można te klucze, czy nie?
Te klucze? Dobra, dobra, już daję, ale pierw to taki prezent ode mnie. I w sumie dobra, to ja wam już powiem.
Ma pan rybę? Słyszałem waszą rozmowę!
Yy,
Uciekamy, ryba! Chodź, wychodzimy stąd. Na kucaka, na kucaka zgaś to. Ma, mam kartę. Chodź tędy, chodź tutaj idziemy. Do garaży.
To wydaje się dziwne.
Pomocy.
Tylko jednak nie ryba. Bo, bo my nie mamy głównej karty, żeby otworzyć garaże.
Proszę pana, bo pan walkie-talkie brzęczy. Trudno. Nie działa.
Chodź na dół, chodź pod dole.
Musimy uwolnić jakoś tego uszatka.
Ryba, bo tak dokładnie, bo ja też nie, bo ja nie jestem długo.
Pomocy.
Chodź tutaj się przekampimy. Bo ja nie jestem długo w tym i ja nie wiem, jak się chodzi. Chodź tu będziemy kampić.
Panie Midas, sprawdź, co się dzieje na wieży.
Okej.
Bo ja tam się tam grubo. Ja tam nie pójdę. Albo nie, ty zostajesz, w sumie ty jesteś więźniem.
Czekaj, ja tam idę, idę po uszatka.
To idź.
Pomocy.
Co tam, trójkącik robicie?
Pomocy.
Co się tu stało?
Uszatek! Uszatek, chodź szybko! Uszatek!
Halo? dziewięćdziesiąt pięć, martwy funkcjonariusz.
Uszatek, chodź!
Szybko!
Halo, Uszatek, chodź, skaczcie przez to! Chodźcie do tego pomieszczenia od, od, ogrod, od
Jestem ranny. Ja żyję.
Ja znam, ja znam
ogrodniczego.
Ja jestem ranny.
każde wejście, tutaj mieszkam, już tutaj przesiaduję dwadzieścia lat.
O Jezus!
Ranny jestem, pomóż.
No to później nas oprowadzisz. Ja zobacz, zobacz, co ja tu mam. Ja mam klucze. Zobacz, mam klucze, dostałem klucze.
Forgi, za dezercję.
Zrobiliśmy? Bo słuchaj, on nam dał, bo on nam dał klucze, a ryba go postrzeliła, bo zobacz, co ryba ma.
Mieć włączone walkie-talkie cały czas.
Co? Ale, ale wiesz co?
Ukradła komuś. Nie wiem skąd.
Może ja się źle nie czuję, wiesz?
Demaskuję nas.
Ja się jednak źle czu- nie czuję już, wiesz?
Forgi, za dezercję. Za wszystkie zbrodnie zostałeś zamordowany przeze mnie.
Teraz trzeba jakoś uciec z tego miejsca.
Nie, stój! Nie zabijaj, poczekaj! Poddaję się, poddaję się, poddaję się.
Halo, baza? Pan Forgiś na mnie rzucił i musiałem się bronić.
Chodź jakoś schowajcie się, żeby on nas nie znalazł.
Wyślij, wyślijcie ekipę sprzątającą.
Choć to jest bardzo dobry moment, uszatek i ryba, ale nie, bo on ma broń, a my mamy tylko mały pistolecik, który ma ryba. Choć to jest dobry, bo on jest sam, a nas jest trójka, ale on ma dobre bronie. Tylko teraz nie.
Czemu tego Denta nie ma? Przydałby się. Midas, co tu się dzieje? Mogę się tego spodziewać. Nie mogę z nim odpuścić, bo wyleją mnie. Plan jest prosty. Zamordować Maciuniego. Brylanta.
Co ty chcesz?
To ty coś gadasz!
Ja nic nie gadam.
Tfu, ale mi przypiliło.
Demaskujesz nas! Od, nie odzywaj się!
Ale ja nic nie gadam, debilu.
Gucio, powodzenia sprzątania podłogi.
Gadasz!
No właśnie, ty gadasz.
Ty też gadasz!
Demaskujecie nas.
Ach, to było
Ale ja gadam, bo ty mówisz, że ja coś
Trudno!
ciśnienie.
gadam.
To ty gadasz!
A ty
O, jak mi
Ty lam...
gadasz, bo ty mówisz, że
przykro, Gucio chyba
To ty
ja coś
obszczał właśnie...
gadasz!
gadam, ale tak naprawdę nie
Lamusie.
To ty gadasz!
gadam.
Nie krzycz.
Gucio chyba właśnie obszczał kołdrę.
Jeszcze nas, jeszcze on, jeszcze on będzie wiedział, że jesteśmy w og- na ogrodniczym. To
Nie
No
ty, to przez ciebie
krzycz.
to ty gadasz.
wszystko. To ty gadasz, już nie kłam.
Usłyszał nas.
<laughs> Ty gadasz i koniec kropka, bo cię postrzelę.
To ty gadasz! Cicho bądź, bo on zaraz nas ogarnie. O, tylko spróbuj, mam klucze, mam wszystko.
No i co mnie to obchodzi?
Mam klucze. No nie ruszaj się, no rybo! Nie! No demaskujesz nas, schowaj się!
Czuję strach.
Tak cię widać. Widać twój łeb.
Przesuń się! Trudno, idź stąd!
Jesteś debilem.
A ty większy!
Brylant, czuję twój odór. Gdzie jesteś? Co to było? Forki, żyjesz?
Ty debilu!
Ale kryjówka.
Już nie.
Ej, bo sikać mi się chce, idę do toalety!
Halo, baza, idę sprawdzić dworzec kolejowy. Mogli spieprzyć już w sumie daleko.
Idę do toalety na chwilę. Dlaczego? Bo ja idę do toalety. Ty broni bierzemy!
X D.
Fura! Wszystko mamy!
Systemy nie działają. Halo, baza, awaria systemu, wszystko się otworzyło.
Co? Jak ja mam zrobić siku, jak są cele pozamykane? Pomocy, ja zaraz się w spodnie wysikam.
Halo, baza, i zaraz nasram Guciowi na pościel, jak się tego nie znajdę.
Do pryszniców idź.
Trzeba szybko uciekać z tego
A w ogóle, bo już miałem dzisiaj...
Ej,
miejsca.
Patrzcie, jak, jak dobrze gram kartami, bo miałem dzisiaj zrobić koncert, patrzcie.
chłopaki, stop.
I jak, i jak zaraz posłuchajcie, jak śpiewam.
I mieliśmy uciec? Ty hałasujesz teraz.
A co tu są? Koks, koks tutaj leży na ziemi. Koks, bierzemy. Pa! Koks, ile koksu? Dawaj, podnoś. Zobacz, ile koksu. Zobacz, ile koksu, ile, zobacz, jak dużo. Przecież, przecież my... O Jezu!
Co to ma być? Zginiecie. Ryba, uciekaj!
Ła, nie w kolano.
Szybko uciekać!
O, dymy!
Halo, baza.
Chodź,
Trzy trupy uciekają w tej chwili.
chodźcie do auta, tam stoi!
Granat!
Chodźcie do auto! Do jednego mieliśmy iść!
A ja?
Chodźcie! Chodzić!
Szybko!
Ja nie znam, gdzie ja tu mam jechać! Jedziemy! U- udało nam się wreszcie! Wreszcie!
Co jest?